Cześć, witam. Jak wiecie albo nie wiecie, w ostatni weekend założyłem do swojej bety 300 Racing 2021 gaźnik Lectron. Wielu z Was chciało poznać moją opinię na temat tego gaźnika, jak to wygląda. <clears throat> Także tak pokrótce chciałem powiedzieć, co i jak to wygląda w moim przypadku. No. Ogólnie na początku miałem problem z założeniem tego gaźnika, bo Lectron jest 13 mm dłuższy od Keihina. Także musiałem zmodyfikować trochę dolot airboxu. No ja mam też założonego z tyłu Traxa, amortyzator Traxa, także on zajmuje trochę więcej miejsca. Mi Lectron za bardzo wypychał gumę airboxu do tyłu, przez co się zawężał przelot i guma dotykała do amortyzatora. Także zmodyfikowałem to trochę, założyłem tego Lectrona. No i bardzo byłem ciekawy tego gaźnika, jak to jest, bo bardzo dużo różnych opinii słyszałem na temat tego gaźnika, że sam się reguluje, że jest kosmiczny, nie wiadomo jaki, bardzo dobry i no, też słyszałem opinie złe na temat tego gaźnika, że ludzie wracają po prostu do standardowych gaźników Keihin, nawet na standardowych dyszach i iglicach. Nie mówię tutaj o JD nawet. I że bardziej im po prostu odpowiada oddawanie mocy tego motocykla. No. Dobra, no to poskładałem ten gaźnik, założyłem linkę gazu, bo też musiała zostać zmieniona do tego gaźnika. No i ustawiłem go wstępnie, tak jak tam miałem podane. Ustawiłem go nawet trochę bardziej bogato. Odpaliłem go u siebie tutaj, że tak powiem, niedaleko warsztatu. Później zacząłem to testować tak wkoło komina. I no na początku go ustawiłem trochę bardziej bogato, żeby wiadomo, regulować z bogatego w ubogie. I no było za bogato, zacząłem schodzić w dół, w dół, w dół. I w końcu doszedłem do tego ustawienia, które jest początkowe.
Standardowe. No i się wydawało, że ten motocykl jedzie bardzo fajnie, bo był taki żwawy i fajnie jechał w każdym zakresie obrotów. No i pojechałem w teren, przetestować to, sprawdzić, jak to się będzie zachowywało w terenie. No i wyjechałem w teren, pozaliczałem tam jakieś parę podjazdów, przejechałem jakieś traski, pętelki i no, okazało się, że motocykl jest znacznie za ubogo ustawiony. No, zaczął się przegrzewać, świeca była biała. Także no, to wstępne ustawienie jest złe i próbowałem coś z tym zrobić, podregulować ten gaźnik. Jedyną możliwością tutaj regulacji jest iglica. Próbowałem ją delikatnie podregulować najmniej ile się da i no nie poszło to w dobrym kierunku. Motocykl nie chodził tak jak trzeba. Także wydaje mi się, że jedynym tutaj rozwiązaniem będzie wymiana po prostu iglicy, bo w tym gaźniku <clears throat> nie mamy praktycznie, no nie ma dysz tutaj. Jedyna dysza jaka jest, no to jest PowerJet, która odpowiada za wysokie obroty. Tam są do kupienia trzy te dysze, można je zmieniać, ale no i jest też śruba do regulacji tej dyszy, przepływu tej dyszy właśnie. No, także tutaj jeżeli chodzi o wolne i niskie obroty, nie byłem w stanie tego wyregulować tą samą tą iglicą, bo nie ma tutaj dyszy wolnych obrotów ani śruby od właśnie dawki, od mieszanki paliwowo-powietrznej. <clears throat> Także no tak to wygląda z tym Lectronem jak na tą chwilę. Zobaczymy, co będzie dalej. Napisałem do Lectrona. Myślę, że udzielą mi jakiegoś wsparcia i napiszą, co z tym problemem zrobić. Bo tak jak mówię, no, mi się wydaje, że wymiana iglicy tutaj może załatwić sprawę i gaźnik, no wtedy będę mógł powiedzieć coś więcej, ale wydaje mi się, że potencjał jest w tym gaźniku, bo czuć sporą różnicę w oddawaniu mocy. Bardzo byłem ciekawy, czy ten gaźnik poprawi mi dół, bo bardzo dużo ludzi mówi, że znacznie poprawia dolny zakres obrotów. Ja tutaj jakoś bardzo tego nie odczułem. Byłem tego ciekawy, bo beta ogólnie ma już bardzo dobry dół. Myślałem, że się poprawi jeszcze bardziej, ale nie odczułem tutaj jakiejś zmiany.
No i co? No co mogę powiedzieć jeszcze o tym gaźniku? Co mi się podoba w tym gaźniku? Fajne jest to, że jak położymy motocykl na bok, to paliwo się z niego nie wylewa, mimo tego, że ma wężyki wentylacyjne, <clears throat> to są one poprowadzone tak, żeby to paliwo się nie wylewało. Także nie jest to tak jak w konwencjonalnym gaźniku, czy Keihinie, czy Mikuni, że są boczne te rurki odpowietrzające z gaźnika i po przechyleniu motocykla to paliwo się wylewa. Drugą fajną sprawą jest przeźroczysta komora pływakowa gaźnika. Widać, jak to paliwo tam wlatuje do tego gaźnika, widać, jaki jest stan paliwa, czy nie ma paprochów w misce tam właśnie pływakowej, czy nie przyciął się pływak. <clears throat> Także to jest całkiem spoko. Myślę, że no, ten gaźnik będzie działał i no, musi to działać. Zagłębiłem się w temat dokładniej i wygląda to naprawdę bardzo ciekawie. <clears throat> No z takich rzeczy, co mi się nie podoba w tym <clears throat> gaźniku, no to nie wiem dlaczego, ale ssanie jest z prawej strony, także zupełnie inaczej niż w każdym gaźniku, w ogóle nie pod rękę. Co mi się jeszcze nie podoba? <clears throat> No to, że tak jak wspomniałem, nie ma tej stuprocentowej możliwości regulacji, bo nie ma tej dyszy wolnych obrotów, chociaż no, jest to do załatwienia, ale trzeba regulować ten gaźnik. Nie jest to tak, jak wszyscy mówią i myślą, że to jest gaźnik samoregulujący i wystarczy go kupić i będzie wszystko śmigało tak jak trzeba. No. No zależy też pewnie do jakiego motocykla i jak to będzie ustawione, ale <clears throat> no. Co mi się jeszcze nie podoba w tym gaźniku? No, na pewno cena. Cena nie jest zbyt zachęcająca. Taki normalny gaźnik w sumie też kosztuje, jeżeli chodzi o nowy gaźnik, no to tam w granicach 1300-1800 zł, nie? Tutaj Lectron, no to jest koszt około 2000, 2,5.
Na pewno konstrukcja tego gaźnika jest inna niż takiego oryginalnego gaźnika. Jest to gaźnik tuningowy. <clears throat> Ma zupełnie inny wlot, inną przepustnicę i no na pewno to sporo pomaga w dozowaniu tego paliwa i oddawaniu mocy motocykla, nie? Także ta charakterystyka na pewno się poprawi. <clears throat> No i w sumie tyle. No. Będę patrzył, testował. Zobaczymy, co z tego będzie dalej. No. Także jak na tą chwilę, to wydaje mi się, że JD jest lepszym rozwiązaniem, bo kosztuje w granicach 500-600 zł, a nie 2-2,5 tysiąca. No. Także no, zobaczymy. No. Będę jeździł, testował dalej. No. Spróbuję poprawić to, co jest.